Witajcie kochani w świecie Toca Life World! Jesteśmy już w moim miasteczku, na mojej planecie i przenieśmy się teraz do tej przepięknej piętrowej willi. Cały czas jest grudzień, czas świąteczno-zimowy, to czas na kolejną metamorfozę, czyli coś, co ja po prostu uwielbiam. Zaczynamy od pomalowania ścian. No i chyba Wam jeszcze nie powiedziałam, że ja dzisiaj robię metamorfozę śnieżno-lodową. Będziemy tworzyć pałac Elzy, czyli królowej śniegu. I na samym początku zrobimy przepiękną jakąś lodową, niebiesko-śnieżną sypialnię. Poszukajmy jakiegoś odpowiedniego łóżka. Myślę, że to łóżko będzie ok. Mega mi się podoba, bo chyba nic jaśniejszego tutaj nie znajdę. Chociaż jeszcze ta jest fajna sypialnia, ale zostańmy przy tej. Koniecznie musi się tutaj pojawić jakaś komoda albo jakaś szafeczka. Oczywiście wybierzmy taką w kolorze białym, żeby nam pasowało. O, wiecie co? Jest stolik. To postawmy z jednej strony stoliczek i z drugiej również, po obu stronach. Nad łóżkiem przydałyby się jakieś półki, jakiś regał. Zatem weźmiemy sobie półeczki, najpierw jedną taką długą, na całą długość praktycznie ściany, a drugą nieco mniejszą. No słuchajcie, zaczyna wyglądać to naprawdę super. Z tym oknem zrobimy taki myk, że powieszę tutaj zasłonki. Teraz je złożę w ten sposób, a następnie, o właśnie w ten sposób powiesimy to tutaj w tym okienku. Czy znajdziemy jeszcze jakieś przepiękne meble w kolorze białym? Widziałam tam ładną komódkę, ale zobaczmy jeszcze niżej. Jest regał, jest skrzynia. Ta skrzynia by pasowała o tutaj przed tym łóżkiem. I sypialnia zaczyna wyglądać naprawdę, naprawdę bosko. Czas na dodatki, czyli na przykład jakiś dywanik. Czy znajdziemy coś białego? No oczywiście, z tej strony dywanik przepięknie wygląda. Nie zapomnimy również o dodatkach zimowo-śnieżnych. One również się tutaj pojawią. Może jeszcze jakiś obrazek? Czy mamy coś fajnie tutaj pasującego? Jest domek śnieżny, zatem znajdźmy dla niego miejsce. Może przesunę e, te półeczki troszeczkę w tę stronę i powieszę tutaj obrazek. Pięknie się tutaj nam komponuje. Jest oczywiście zimowy, więc super wygląda. No dalej, przyznajcie się, kto z Was lubi bajkę Kraina Lodu i kto z Was lubi śpiewać Mam tę moc, mam tę moc, bo ja uwielbiam tę piosenkę, jest po prostu przepiękna. I zobaczcie, co się pojawiło. Jest tutaj miejsce na zimową choinkę. Bardzo mi się podoba ta sypialnia, brakuje jeszcze tutaj moich ulubionych dodatków, czyli pomponików i oświetlenia. Poszukajmy czegoś co do oświetlenia fajnego. Chyba najbardziej będą pasowały te takie gwiazdeczki.
One robią tutaj klimacik. Powiesimy trzy gwiazdeczki tutaj nad komodą w ten sposób, żeby tworzyły takie jakby gwieździste niebo. I jeszcze dwie kolejne gwiazdeczki powiesimy o tutaj, z tej strony, obok naszej choineczki. I na koniec e, królowa śniegu, czyli Elza, będzie miała w swojej sypialni jeszcze pomponiki. Pomponików bardzo dużo w kolorze niebieskim. One będą nam tutaj udawały, że jakby padał śnieg. Więc dokładamy je po prostu wszędzie, na różnych wysokościach. To jest najważniejsze, żeby jedne były niżej, drugie były wyżej. Tadam, tadam, tadam! Skończone! Sypialnia przepięknie wygląda. Zobaczcie, ja teraz zapalę wszędzie lampeczki, również tę świeczkę spróbuję zapalić. I wygląda to naprawdę super. Czas teraz przejść do pomieszczenia obok. Cóż możemy tutaj wykombinować? Wiecie co? Dawno nie robiłam łazienki, więc może spróbujemy z łazienką. Poszukajmy najpierw odpowiednią wannę. No myślę, że ta biała będzie najlepsza i wanna będzie tutaj na samym środku. Musi się również pojawić jakaś umywalka. Umywalkę wybierzemy sobie, hmm, nie ma takiej typowo białej, całej ładnej z szafeczką, wybierzemy sobie coś takiego. Toaleta również musi się pojawić. Wybierzmy tę zwykłą białą. Super to wygląda. I prysznic, kabina prysznicowa. Co powiecie na to, aby była tutaj w rogu? Na środku postawimy wannę. E, tutaj te wszystkie sprzęty. I chyba będzie to taka po prostu drewniana półeczka, o właśnie z tej strony. E, teraz lustro by się przydało. Znajdźmy coś fajnego. Nie ma nic w kolorze białym, więc wezmę po prostu o takie lustro, tak po prostu wyglądające, zwykłą taką jakby szybkę. Mniejsze lusterko postawię od razu na półeczce. E, to samo z jakimiś akcesoriami, chusteczki, jakieś płyny, tutaj mamy jeszcze jakiś płyn i kilka kosmetyków. Tutaj jest paletka, tutaj są cienie. E, co by nam się przydało jeszcze? Papier toaletowy, tutaj zaraz obok ubikacji, pasta do zębów. Tadam, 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 skończone! Zapalamy moje gwiazdeczki. No i tak się prezentuje lodowa toaleta, łazienka naszej królowej śniegu. Czas teraz przejść do salonu. Jak widzicie, mamy już tutaj jakieś zasłonki, ale chciałabym ich zdecydowanie więcej. O rany, nie ma nic białego. To co, wybieramy coś niebieskie? Bierzemy sobie taką kanapę. Do tego weźmy sobie jeszcze te takie dwa wiszące fotele po dwóch stronach. Wyglądają chyba ok.
Na samym środku musi się pojawić jeszcze jakiś stoliczek, malutki, niziutki, najlepiej o taki, cały w kolorze białym i do tego wszystkiego jeszcze dywan. I ponownie wybieram ten w kolorze białym, tak się prezentuje, wygląda naprawdę ok. Czy znajdziemy jakieś pufy niebieskie albo jakieś takie stołki? Tutaj mamy jakieś takie pufki. No dobra, one też tutaj fajnie wyglądają, więc dwie takie pufki również dostawiamy. Wyglądają, jakby były w ogóle od kompletu. Co po bokach tej kanapy? Pewien gość, pewien pan zimowy stworzony z kuli, czyli pan Bałwan. Proszę bardzo, zapraszamy Cię tutaj, kochany. Bałwan ma swoje miejsce z jednej strony i z drugiej. Musimy tylko przesunąć tutaj te fotele. O, w ten oto sposób. Albo wiecie co, zostawimy sobie jeden fotel, a z drugiej strony postawimy jeszcze jedną choinkę. Aż znowu chcę się zaśpiewać. Mam tę moc, mam tę moc. E, szukam teraz jeszcze jakiegoś stołu, przy którym będzie można sobie pięknie usiąść i chyba ten jest fajny stolik. Prezentuje się naprawdę super. I do tego jeszcze jakieś krzesła. Najlepiej, aby były białe, albo wybierzemy po prostu takie drewniane, zwykłe. O rany, ciężki wybór, bo tych krzeseł nie ma zbyt dużo, więc ja wybiorę po prostu takie trzy drewniane. Wokół tutaj ustawimy. Również przydałby się tutaj jakiś dywanik. Może teraz spróbujemy z jakimś innym, na przykład z tym nieco mniejszym. Za chwilę pojawi się coś jeszcze na tym stole, ale najpierw z tyłu chciałabym postawić jakiś jeszcze biały mebel. Cóż możemy tutaj znaleźć? Jakąś białą szafę. O, to mi się podoba. Jaki piękny regał. O wow. Na tym regale możemy poukładać jakieś super fajne niebieskie rzeczy. Chciałabym, aby to były rzeczy właśnie lodowo-zimowe, czyli kładziemy sobie choineczki, kładziemy sobie niebieskie skarpetki, ustawiamy sobie z tej strony dziadka do orzechów jeszcze. Superowo on wygląda tutaj i pasuje. Mamy czapkę urodzinową. Elza może zrobić jakieś fajne przyjęcie, ale super. Mamy też jakieś świeczuszki, ale tego nie będziemy brać, tylko jeszcze więcej tych czapeczek. Jeśli chodzi o zastawę na stole, to zobaczmy, cóż my tutaj mamy. Czy będzie coś biało-niebieskie? Widzę jakąś niebieską miseczkę. Widzę białą miskę, jest piękna i jeszcze do tego kubeczki, z których będzie można się czegoś na przykład napić. Ok, zostało mi jeszcze miejsce z tej strony. Co może się tutaj pojawić? Jakiś regał?
E, jakieś półeczki. Zobaczmy, cóż jeszcze my tutaj mamy. Tadam, tadam, tadam! Skończyłam! Czas teraz na zapalenie gwiazdeczek, które również się tutaj pojawiły. No i zobaczcie, jak przepięknie tutaj wygląda. Tak się prezentuje salon Królowej Śniegu, czyli Elzy, którą jeszcze za chwilkę poznacie. Tak wygląda jej łazienka. No i oczywiście przepiękna i przytulna garderobo sypialnia. Dołożę jeszcze tutaj kilka dodatków, bo postawiłam komodę, która wygląda naprawdę przepięknie. No i dostawiłam te dwie super choineczki. Do tego dostawię jeszcze tego kwiatka na samym środku. I do tego wszystkiego jeszcze moje ulubione niebieskie skarpetki. Skarpetki świąteczne, do których wkłada się prezenciki. No właśnie, a propos prezentów, to my je również potrzebujemy. Tadam, tadam, ustawiamy je tutaj pod choineczką. Przepiękne prezenciki, myślę, że trzy takie prezenty wystarczą. Ten jeden będzie jeszcze tutaj w sypialni czekać na naszą królową. Przechodzimy teraz szybciutko do kreatora postaci i dosłownie w kilka chwil pokażę Wam, jak przepięknie stworzyć właśnie taką księżniczkę, taką królową śniegu. Zobaczcie, jak widzicie, ja tutaj najpierw tworzę jej przepiękną twarz, teraz brwi. Oczywiście musimy wybrać odpowiedni kolor włosów i powinien to być taki biały, mroźny. Myślę, że ten będzie idealny. No i teraz czas na fryzurkę. E, powinniśmy szukać czegoś, gdzie będzie zapleciony warkocz. A kolor włosów powinnam zmienić jeszcze na taki jaśniejszy. Czas teraz na sukienkę, która powinna być oczywiście błękitna. I myślę, że tutaj za dużego wyboru nie będzie, ponieważ jest dostępna tylko taka błękitna sukienka. No i jak przystało na królową, potrzebna nam jest jeszcze korona. Korona złota. Albo ja bym chciała, wiecie co, taką śnieżną. O, właśnie taką. Proszę bardzo, Elza jest gotowa. Tadam, tadam, tadam. Witamy Cię, kochaniutka, w świecie Toca Life World. Proszę bardzo, zapraszam Cię do Twojego pałacu. Rozgość się tutaj przepięknie. Proszę bardzo, zapraszam Cię na kanapę, gdzie możesz sobie wygodnie usiąść i odpocząć. Możesz również iść do stołu, gdzie możesz zjeść coś przepysznego. Następnie szybka kąpiel w wannie, szybka poprawa makijażu, a następnie pędzimy do sypialni, ściągamy naszą koronę, którą możemy tu położyć i wskakujemy do łóżka. Kochani, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, bo ja bawiłam się świetnie. Już dawno planowałam zrobić właśnie domek jakiejś księżniczki, a że jest grudzień, zima, zimno, śnieg się pojawia, no to musiała się pojawić Elza z Krainy Lodu. Jak widzicie, Elza czuje się świetnie w tym domku, a ja się już z Wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!